Witaj w firmie SklepMiejski. Realizujemy atestowane place zabaw dla dzieci, dedykowane dla przedszkoli i obiektów publicznych, które zapewniają bezpieczeństwo i radość w jednym miejscu. Dzięki najwyższej jakości oferowanych przez nas produktów możemy zapewnić Państwu długi okres gwarancji oraz wsparcie techniczne. Działamy na terenie całej Polski, realizując inwestycje w każdym zakątku kraju. Jeśli marzysz o funkcjonalnym placu, skomponuj go, wybierając odpowiednie produkty z naszej oferty. Nasi specjaliści pomogą Ci w wyborze optymalnych rozwiązań dopasowanych do wymagań projektu oraz dostępnej przestrzeni. Kiedy zdecydujesz się już na konkretne rozwiązania, dostarczymy i zamontujemy je w cenie. Nasze urządzenia łączą w sobie bezpieczeństwo, atrakcyjność i funkcjonalność. Oferujemy także linearia, ścieżki zdrowia, ścianki wspinaczkowe i zabawki edukacyjne. Zrealizowaliśmy już wiele projektów dla placówek w całej Polsce. Zadowolenie naszych klientów jest naszą najlepszą rekomendacją. Jeśli szukasz czegoś więcej, oferujemy również siłownie plenerowe, urządzenia street workout oraz dedykowaną małą architekturę miejską, która stanowi doskonałe uzupełnienie zagospodarowania przestrzeni. Nie czekaj, skontaktuj się z nami i poproś o indywidualną wycenę pod adresem biuro@sklepmiejski.pl. Zapraszamy. Twoje idealne miejsce zabaw czeka.